Cześć, ja nazywam się Krzysztof i witam Was na kanale Siła Ognia. Słuchajcie, taki mały powrót do korzeni, do serii Droga do pozwolenia na broń, ponieważ film o tym, jak kompletowałem sobie wszystkie dokumenty, żeby złożyć wniosek o pozwolenie, cieszy się dużą popularnością. Jednocześnie co do niego pojawiło się sporo pytań, mimo że tam umieściłem link do bezpośredniej templatki wniosku, z której ja korzystałem, dostawałem sporo pytań o jakieś szczegóły, na przykład co dokładnie zmieniłem, co wpisywałem, skąd pobierałem właśnie ten wzór, czy musiałem właśnie coś tam dopisywać, w jaki sposób uwzględniłem chęć otrzymania promes od razu po wypisaniu mi pozwolenia. No generalnie kilka takich technicznych szczegółów, które części z Was spędzały sen z powiek. Dlatego w ramach takiego uzupełnienia tamtego materiału dzisiaj dogrywam taki krótki film, w którym pokażę Wam, jak ja redagowałem mój wniosek o pozwolenie na broń, co tam zmieniałem, ponieważ jest to bardzo proste, a część z Was czuje się troszeczkę niepewnie, biorąc takiego gotowca z neta, dlatego chciałbym tym filmem rozwiać wiele wątpliwości. Podczas tego filmu będę używał pewnych takich skrótów myślowych, mianowicie kiedy mówię tutaj musicie zrobić tak, albo tutaj robicie w ten sposób, no to mam na myśli oczywiście to, jak ja to zrobiłem i jeśli chcecie postąpić tak jak ja, no to róbcie w ten sposób. Oczywiście tutaj muszę zaznaczyć, że nie jest to jedyny sposób, w jaki się to odbywa, no ale żeby było to jasne i dlatego, żeby film był trochę bardziej dynamiczny i szybszy, no to mówię to w ten sposób. Tak więc nie przedłużając już więcej, zapraszam Was do głównego materiału. Po pierwsze zacznijmy od tego, że w ogóle nie będziemy pisać tego wniosku o pozwolenie, jakby nie jesteśmy w szkole podstawowej, że będziemy oceniani za to, że napiszemy wniosek swoimi słowami. Nie, nie, nie. Tutaj skupmy się na sprawdzonych formułach, które działają i są przetestowane u setek osób tak naprawdę. Słyszałem też historię o tym, że ludzie zatrudniali prawników, żeby im taki wniosek napisali. Oczywiście jak ktoś chce, to można, ale dla mnie to jest kompletna strata pieniędzy. Lepiej zrobić to szybko, łatwo z gotowca, a pieniądze zaoszczędzić i wydać na jedną paczkę amunicji więcej. Tak więc jak zrobiłem to ja? Ja korzystałem z bazy w Braterstwo EU, czyli z mojego klubu, i ta baza jest ogólnodostępna, czyli braterstwo EU/pobierz. Tutaj mamy różne wzory pism. Nas interesuje wniosek o pozwolenie w formacie ODT, więc sobie tutaj klikamy i przechodzimy do dalszej redakcji tego wniosku. Oczywiście, jeśli macie jakieś inne fajne źródło, no to jak najbardziej korzystajcie. Może są jakieś fajniejsze wzory tych podań. Nie wiem, ja korzystałem z tego i działa. Aczkolwiek jeśli macie inną templatkę, to sposób postępowania prawdopodobnie będzie taki sam. Kolejną rzeczą, którą robimy, to wyszukujemy WPA, które nas interesuje. W moim przypadku jest to WPA Warszawa.
Po to, że musimy sobie znaleźć tutaj zakładkę broń. Oczywiście strona jest w pięknym layoutie, bardzo nowoczesnym i szukamy dokumentów do pobrania. W tym przypadku mamy tutaj wzory podań i ściągamy sobie podanie o wydanie pozwolenia na broń. Ponownie klikamy, zapisujemy i przechodzimy dalej. Ok, otwieramy sobie te dwa dokumenty, które pobraliśmy i już Wam pokazuję, dlaczego pobraliśmy sobie zarówno wzór z braterstwa, jak i wzór z WPA. Otóż wzór braterstwa jest taki bardzo ogólny i będziemy chcieli go przystosować do naszego konkretnego przypadku. Ma taką bardzo ogólną stopkę, jest zaadresowany do nikogo w sumie i będziemy chcieli go dostosować do naszych potrzeb. Tak wygląda templatka do pobrania ze strony WPA warszawskiego. Jak widzicie, ta stopka jest dużo bardziej rozbudowana i tak naprawdę wszystkie te dane, których brakuje we wniosku o pozwolenie z braterstwa, pani w okienku WPA kazałaby wam albo dopisywać ręcznie, albo drukować od nowa te podanie, więc żeby nie tracić czasu i oszczędzić sobie nerwów, ja proponuję wam jakby tą całą stopkę uzupełnić. Tak samo jak macie tutaj komendant wojewódzki, w tym przypadku piszecie komendant stołeczny policji w Warszawie. Nie wiem, czy wszystkie WPA mają swoje templatki do wypełnienia. Jeśli nie, no to ja bym korzystał całkowicie z tego. Jeśli mają, no to dla ułatwienia sobie i paniom z WPA, czy tam panom pracy, po prostu już bym uzupełnił to jak leci. Tutaj niektórzy z Was mogą się oburzać, dlaczego niektóre z WPA chcą innych danych niż jakieś tam inne WPA. No dla mnie też to jest kompletnie niezrozumiałe, szczególnie na przykład, że w Warszawie wymagany jest adres zameldowania i jaki adres stałego pobytu, które nie zawsze muszą być takie same i przekłada się to niestety na proces postępowania sprawdzającego, bo wysyłany jest dzielnicowy na oba te adresy, jeśli one się różnią. Jeśli wam się chce i macie nerwy na takie rzeczy, to możecie się kłócić. Ja się nie kłóciłem, bo po prostu chciałem mieć to jak najszybciej załatwione i przeszedłem ten proces taki, jaki był. Dla porównania templatka z radomskiego WPA wygląda w ten sposób, czyli też jest troszeczkę bardziej rozszerzona niż ta z Braterstwa, ale trochę mniejsza niż ta z Warszawy. Ok, lecimy sobie po kolei, kopiujemy sobie tę stopkę, wklejamy zamiast tego, co tu jest, to możemy wywalić śmiało. Oczywiście te wszystkie dane sobie tutaj uzupełniacie. No najlepiej na komputerze, chyba że lubicie pisać odręcznie, to jak najbardziej. Tutaj oczywiście wpisujecie stołeczny w Warszawie. Oczywiście jeśli nie jesteście z Warszawy, no to wpisujecie swojego komendanta wojewódzkiego, no głupi nie jesteście. Miejscowość i datę złożenia sobie edytujecie zgodnie z waszym stanem faktycznym. Ja sobie jeszcze pozwolę tutaj malarza formatów wziąć, żeby było to ładniej. Ok, i lecimy z wnioskiem. Jeśli robicie tą samą drogą co ja, czyli robicie jednocześnie sportowe i kolekcjonerskie, To wybieracie sobie ilość egzemplarzy broni, na których chcecie dostać pozwolenie. I to jest taka sprawa, w której odbijają się jeszcze pewne echa uznaniowości, bo każdy WPA tak naprawdę wydaje inną ilość broni na start bez żadnych pytań i waszym celem jest tutaj dowiedzieć się, jak jest w waszym województwie. Ja w momencie, kiedy składałem wniosek o pozwolenie, to w Warszawie było na dzień dobry 8 sztuk do celów sportowych i 10 do celów kolekcjonerskich. Teraz to się troszeczkę zmieniło i na dzień dobry dostaje się 10 egzemplarzy do celów sportowych i bodajże 20 do celów kolekcjonerskich, także spora zmiana plus, jeśli chodzi o WPA warszawskie. No ale na przykład w Opolu jest 6 plus 6, więc musicie to sobie przeanalizować, znaleźć jakieś takie informacje u siebie w klubie aktualne, albo gdzieś tam na forach takich informacji jest pełno. Oczywiście możecie wnioskować o więcej, ale prawdopodobnie będzie się to wiązało z jakimiś tam dodatkowymi zaświadczeniami, że startujecie w jakichś konkretnych zawodach sportowych, będziecie musieli przynosić jakieś zaświadczenia o startach. W przypadku kolekcji prawdopodobnie dostaniecie tyle, ile dane WPA sobie uważa i dopiero jak wam się skończą miejsca, to będziecie mogli sobie rozszerzyć. Tutaj też taka fajna sprawa na forum Braterstwa, do którego część z was niestety pewnie nie ma dostępu. Użytkownik Jac lub Jack <laughs> na podstawie takich danych, które przesyłają użytkownicy forum, robi takie bardzo fajne grafiki, w których jest pokazane, w jakich miastach wojewódzkich ile się dostaje. Że na przykład w takim Rzeszowie na dzień dobry dostaje się 15 plus 30, czyli tak naprawdę w momencie wydania pozwolenia można dostać 45 promes lub jedną promesę na 45 sztuk broni. No tak jak mówiłem, najgorzej jest tutaj w Opolu, ale te rzeczy trzeba śledzić w miarę na bieżąco, bo to się potrafi zmieniać. Na przykład Warszawa urosła bardzo, jeśli chodzi o ilość wydawanych sztuk w tym pierwszym pozwoleniu, z tak naprawdę 18 na 40, więc jakby możecie się sugerować teraz, jak to wygląda, ale na przyszłość starajcie się to weryfikować gdzieś tam w swojej okolicy lub na forach. Tak więc zgodnie ze stanem faktycznym wpisujemy sobie tutaj no dla warszawskiego WPA 10 egzemplarzy do celów sportowych i 30 do celów kolekcjonerskich. Kolejny podpunkt, czyli dopuszczenie do posiadania broni palnej. Tutaj również warto się zainteresować w swojej okolicy, czy coś wam dochodzi, bo na przykład również w warszawskim WPA, poza tymi rodzajami, które tutaj są wymienione, dochodzi literka G, czyli strzelby samopowtarzalne. Ogólnie zarówno jeśli chodzi o te rodzaje broni palnej, która jest wydawana, jak i te ilości sztuk, które na dzień dobry zostają wydawane, to w moim przypadku było tak, przynajmniej w tym warszawskim WPA, że panie korygowały w okienkach, jeśli ktoś wpisał za dużo albo za mało.
No bo raczej panie chciały mieć jakby jedną robotę, przeklikać, kopiuj wklej i wszystkim wydawać tak samo jednakowo, więc tam raczej nawet jak ktoś sobie zaniżył ilość sztuk, bo stwierdził, że chce mniej, to i tak był korygowany, żeby sobie wpisać więcej. Na zasadzie najwyżej pan nie kupi tyle. Być może w innych WPA jest tak, że jeśli nie ogarniecie się odpowiednio, to zawnioskujecie na dzień dobry o mniejszą ilość niż byście teoretycznie mogli. Jeśli chcecie zrobić tak jak ja, czyli wystąpić równocześnie o wydanie promes, to tutaj musicie sobie dopisać jeden punkt. Mianowicie robicie czwóreczkę i wpisujecie sobie, że prosicie o wydanie dwóch zaświadczeń uprawniających do nabycia broni palnej. Znaczy to oczywiście nie musi być dwóch, może być tylu, ilu chcecie. To jest taki przykład oczywiście, nie? Bo jeśli tutaj tego nie wpiszecie, a gdzieś tam na dole dodacie formułkę, że w razie pozytywnej decyzji proszę również o wydanie iluś tam promes, to to może umknąć WPA, bo przy weryfikacji, jak oni sprawdzają ten wniosek, to oni w zasadzie patrzą tylko na to, a na to uzasadnienie już nie bardzo. No tak, tym bardziej, że tutaj wyliczacie, o co wnosicie, więc warto też to zaznaczyć, tak? I teraz tak, macie tutaj bardzo ładnie, bardzo kwieciście wypisane uzasadnienie, które musicie również edytować w kilku miejscach, mianowicie w tych, gdzie jest wypisane coś caps lockiem, czyli tutaj macie numer i data patentu, to oczywiście swój numer i datę wydania swojego patentu, tak samo tutaj numer i datę licencji, również wpisujecie swoje własne. Tutaj prawdopodobnie pan prezes wypisał piękne uzasadnienie tego, w jakich konkurencjach prawdopodobnie będziecie startować, jakie macie piękne plany, jeśli chodzi o kolekcjonowanie broni palnej. Generalnie ten wniosek jest napisany przecudnie i naprawdę nie ma się co do czego uczepić. Dalej, jeśli dopisywaliście sobie jakieś literki lub je usuwaliście, jeśli chodzi o broń, na którą jesteście dopuszczeni, no to tutaj też na samym końcu musicie sobie to wpisać, bo są wymienione, na jakie dokładnie rodzaje broni chcecie być dopuszczeni. Dopisujecie sobie tam G, to są strzelby samopowtarzalne. Oczywiście po to, żeby cały ten wniosek był spójny, tak? Ponownie wracając tutaj do tego punktu czwartego, że wnosicie o dwa zaświadczenia uprawniające do nabycia broni palnej. Ja tutaj w momencie, kiedy całe to uzasadnienie się kończy, również dopisałem taką jedną formułkę, mianowicie w przypadku pozytywnego rozpatrzenia wniosku i wydania pozwolenia na broń, proszę o wydanie dwóch zaświadczeń, każde uprawniające do nabycia jednej sztuki broni palnej do celów sportowych. Oczywiście tutaj sobie modyfikujecie ilu tych zaświadczeń, że na przykład że 3 do nabycia jednej sztuki broni palnej do celów sportowych i 3 do nabycia jednej sztuki broni palnej do celów kolekcjonerskich.
Załączam dowód wniesienia opłaty. Warto wykonać dla naszych urzędników takie działanie matematyczne, żeby wiadomo było, że nikt się tutaj nie pomylił i napisać, że załączam dowód wniesienia opłaty w kwocie takiej i takiej za zaświadczenia. Proszę o wysłanie mi zaświadczeń pocztą wraz z decyzją o wydaniu pozwolenia na broń. Na sam koniec oczywiście modyfikujemy listę załączników. Tutaj mamy dowody wpłat, więc jeśli mamy ten zapis o wydaniu promes, to dopisujemy sobie tutaj w punkcie czwartym dowód wniesienia opłaty za zaświadczenie do wydania broni palnej. W tym przypadku, żeby być spójnym z tym, co napisałem, wpisałbym coś takiego. Tak, oczywiście mi się formatowanie rozjechało, ale to nic. Orzeczenie lekarskie, piszecie sobie jaka data. Orzeczenie psychologiczne, również piszecie sobie jaka data. Uzupełniacie numer i datę wydania patentu, numer i datę wydania licencji. Tutaj domyślnie jest ksero dowodu osobistego, ale z tego co pamiętam, to jeśli nie wnosicie o wydanie promes od razu, to ksero dowodu osobistego nie jest konieczne. No i jeśli to wszystko zrobiliście, to macie tak naprawdę gotowy wniosek, drukujecie to sobie, podpisujecie i razem z kompletem dokumentów, o którym mówiłem w innym moim filmie, wesoło udajecie się do najbliższego Wydziału Postępowań Administracyjnych lub też wysyłacie wszystkie dokumenty pocztą, a dalej cały proces toczy się już poza wami. No i to by było na tyle. Jak sami widzicie, nie było to wcale takie trudne i straszne. Powiedziałbym wręcz, że było banalne i na pewno każdy z was już po tym filmie powinien sobie spokojnie z tym wszystkim poradzić. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Zachęcam was do wspierania kanału na Patronite, dawania subskrypcji, lajków i pisania komentarzy pod tym filmem, na przykład o tym, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych materiałach. Ja się z wami żegnam, dzięki wielkie i do zobaczenia w następnych filmach.